Rozdział pięćdziesiąty ósmy. Nie należy starać się bardziej poznać wznioślejszych rzeczy i ukrytych wyroków Bożych.
Synu, strzeż się rozprawiania o wzniosłych zagadnieniach i o ukrytych sądach Bożych. Dlaczego ten jest tak opuszczony, a ów przypuszczony do tak wielkiej łaski? Dlaczego także ten jest tak powalony, a ów tak nadzwyczajnie wywyższony? Te rzeczy przekraczają wszelkie ludzkie zdolności porównawcze. Do prześledzenia decyzji Bożej żaden rozum przeważy ani dysputa. Kiedy te rzeczy podsuwa ci nieprzyjaciel, czy też dopytują niektórzy wścibscy ludzie, odpowiedz słowami proroka. Sprawiedliwy jesteś, Panie, i słuszny Twój wyrok. I to sądy pańskie prawdziwe, wszystkie razem są słuszne. Sądów moich trzeba się bać, a nie roztrząsać je, są bowiem nie do ogarnięcia przez ludzki rozum. Nie staraj się także dociekać zasług świętych, ani o nich rozprawiać, który jest świętszy od drugiego lub który miałby być większy w Królestwie Niebiańskim. Takie pytania rodzą często sprzeczki i nieużyteczne spory. Karmią również pychę i próżną chwałę. Stąd biorą początek zazdrości i niesnaski, gdy to ten owego świętego, a inny innego z pychą stara się stawiać na pierwszym miejscu. Chcieć znać takie rzeczy, czy ich dociekać, nie przynosi żadnego owocu, lecz bardziej nie podoba się świętym. Nie jestem bowiem Bogiem niezgody, lecz pokoju. Pokój ten polega bardziej na prawdziwej pokorze niż na własnym wywyższaniu się. Niektórych w zapale miłości ludzkiej więcej niż boskiej ciągnie raczej do większego uczucia ku tym lub owym świętym. To ja stworzyłem wszystkich świętych. Ja dałem łaskę, ja udzieliłem chwały, ja znam zasługi poszczególnych świętych i uprzedziłem ich błogosławieństwami mojej słodkości. Ja z góry przed wiekami znałem umiłowanych, ja ich wybrałem ze świata, a nie oni mnie wcześniej wybrali. Ja wołałem łaską, przyciągałem miłosierdziem. Ja przeprowadziłem ich przez różne pokusy, ja wlałem wielkie pociechy, ja dałem wytrwanie, ja uwieńczyłem ich cierpliwość. Ja rozpoznaję pierwszego i ostatniego.
Ja obejmuję wszystkich niezmierną miłością. Mnie trzeba chwalić we wszystkich świętych moich. Mnie ponad wszystkich trzeba błogosławić i czcić w poszczególnych świętych. Tak chwalebnie ich wywyższyłem i z góry przeznaczyłem bez żadnych ich uprzednich zasług. Kto więc wzgardziłby jednym z moich najmniejszych, ten nie czci też wielkiego, ponieważ ja uczyniłem wielkiego i małego. A kto ubliża jakiemuś świętemu, mnie ubliża i wszystkim innym w Królestwie Niebiańskim. Wszyscy są jedno dzięki więzi miłości. To samo czują, tego samego chcą i wszyscy razem wzajemnie się miłują. Ponadto, co o wiele wznioślejsze, miłują więcej mnie niż siebie i swoje zasługi. Porwani bowiem ponad siebie i pociągnięci poza miłość siebie, całkowicie dążą do miłowania mnie i w tej miłości znajdują owocne ukojenie. Nie ma niczego, co mogłoby ich odwrócić lub pognębić, zwłaszcza że pełni wiecznej prawdy płoną ogniem miłości, która nie wygaśnie. Niech więc ludzie cieleśni i zmysłowi, którzy umieją tylko miłować osobiste radości, przestaną rozprawiać o stanie świętych. Odejmują i dodają według własnej skłonności, a nie jak się podoba wiecznej prawdzie. W wielu ludziach jest niewiedza, szczególnie pośród tych, którzy mało oświeceni, rzadko umieją kochać kogoś doskonałą miłością duchową. Bardzo jeszcze naturalnym uczuciem i ludzką przyjaźnią są przyciągani do tych lub owych, a jak zachowują się w rzeczach niższych, tak i wyobrażają sobie rzeczy niebiańskie. Lecz jest nieporównywalna różnica między tym, co myślą ludzie niedoskonali, a tym, co oglądają dzięki objawieniu z wysoka mężowie oświeceni. Strzeż się, synu, wścibsko rozprawiać o tych sprawach, które przekraczają twoją wiedzę. Lecz staraj się raczej o to i do tego zmierzaj, byś choćby jako najmniejszy mógł się znaleźć w Królestwie Boga. A gdyby ktoś wiedział, kto jest święty od drugiego lub miany za większego w Królestwie Niebiańskim, co by mu ta wiedza pomogła, jeżeli z tego poznania nie upokorzyłby się przede mną i nie poderwałby się do większego uwielbienia mojego imienia?
O wiele milej Bogu czyni ten, kto rozmyśla o wielkości swoich grzechów i małości swoich cnót i o tym, jak daleko jest od doskonałości świętych, niż ten, kto rozprawia o ich wielkości i małości. Lepiej błagać świętych pobożnymi modlitwami i łzami i prosić usilnie pokornym umysłem o ich chwalebne wstawiennictwo, niż próżnym dociekaniem badać ich tajemnice. Oni są najzupełniej zadowoleni, jeśli ludzie umieją być zadowoleni i poskramiać próżne mowy. Nie chełpią się ze swoich zasług, ci mianowicie, którzy nie przypisują sobie dobroci, a wszystko mnie, ponieważ darowałem im wszystko z nieskończonej mojej miłości. Napełnieni są tak wielką miłością bóstwa i przelewającą się radością, że nic nie brakuje im chwały i nic ze szczęśliwości nie może brakować. Wszyscy święci im są wyżsi w chwale, tym są pokorniejsi w sobie samych, bliżsi mi i bardziej ukochani. Przeto masz napisane, że porzucili swe wieńce laurowe przed Bogiem i upadli na twarze swoje przed barankiem i oddali pokłon żyjącemu na wieki wieków. Wielu pyta, kto jest większy w Królestwie Bożym? A nie wiedzą, czy do najmniejszych będą godni być zaliczeni. Bardzo to wielka rzecz, być choćby najmniejszym w niebie, gdzie wszyscy są wielcy, ponieważ wszyscy będą nazwani synami Bożymi i nimi będą. Z bardzo małego stanie się tysiącem, a grzesznik umrze jako stuletni. Gdy bowiem dociekali uczniowie, kto będzie większy w Królestwie Niebiańskim, taką usłyszeli odpowiedź. Jeśli się nie nawrócicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebiańskiego. Kto by się więc upokorzył, jak to dziecię, ten jest większy w Królestwie Niebiańskim. Biada tym, którzy wzbraniają się upokorzyć dobrowolnie z dziećmi, ponieważ niska brama Królestwa Niebiańskiego nie pozwoli, by weszli. Biada też bogatym, którzy tu mają swoje pociechy, bo gdy ubodzy będą wchodzić do Królestwa Niebiańskiego, oni stać będą na zewnątrz, głośno zawodząc.
Cieszcie się pokorni i radujcie się ubodzy, bo wasze jest Królestwo Boga, jeżeli jednak chodzicie w prawdzie.